No siema, z tej strony Pitek, witam was przeserdecznie w kolejnym materiale z cyklu Castle Clash od podstaw. I już zaczynam odcinek i trzeba coś prostować. W ostatnim materiale powiedziałem, że merity są trudno dostępne. Trzy osoby zwróciły mi uwagę, że nie są. Moi drodzy, rozumiem, że niektórzy z was mają bardzo dużo meritów. Bo tak, jeszcze do niedawna merity były bardzo, bardzo, bardzo łatwym dropem. Co event, co walentynki, co święta, co nie wiem, dzień Castle Clash, cokolwiek. IGG rozdawało ich kilka milionów i tego było multum. Ja wiem, bo na kontach, które nawet mają tam może z 2 lata, powiedzmy, mam tych meritów naprawdę bardzo, bardzo dużo, że mam maksa w warehouse'ie i w zapasie również, ale ostatnio nie wiem, czy zauważyliście, jak są eventy, to IGG rozdaje inne rzeczy. Albo są to jakieś akcesoria do petów, albo są to jakieś inne pierdoły, które doszły dopiero co w update'cie, ale nie są to merity, nie? I faktycznie, jedna osoba, dobra, bo ja nie lubię, kiedy ktoś mi zwraca uwagę, po czym w ogóle w żaden stopniu się do tego nie odnosi, tylko mówi, że nie masz racji. Ale dlaczego nie mam racji, to w takim razie jaka jest racja, tak? To ja bym wolał, gdyby ktoś mi powiedział, jaka jest racja, a nie, że nie mam racji. Jedna osoba powiedziała, że, zresztą pozdrawiam oczywiście serdecznie, że w Tree of Choice tych meritów jest sporo do wygrania. I rzeczywiście jest, nawet kilka milionów, tam jest chyba 500 tych paczek, nie pamiętam już dokładnie ile, ale jest ich bardzo dużo. Ale jeżeli widzicie, mam 800 gemów. To jest znacznie mniej niż było w poprzednim materiale. Zgadnijcie, na co poszły te wszystkie gemy. <laughs> Dobra, jeżeli mi się uda, to macie w tym momencie, proszę bardzo, screenshota. Nie wiem, zrobię tak. O, screenshot. Wszystkie moje gemy poszły na to, aby dostać te paczki z meritami. One są dropem najczęstszym, zielonym. Dropnąłem dwa razy niebieski drop, który jest znacznie rzadszy, ale nie dropnąłem ani razu meritów. Aż mi się gemy skończyły. Więc okej, to może i jest łatwo dostępne, jeżeli ktoś ma zachomikowane 20 tysięcy gemów, to spoko, niech idzie w to, nie? Ale trochę, trochę się załamałem, ale dobra, faktycznie, jakby. Zresztą dobra, jak jest jakiś inny sposób, żeby zdobyć merity, to mi piszcie. Wiem, że można robić Hero Expedition, gdzie się dostaje tam może po 100 meritów, no 200 meritów za jednego gościa. Wiem, że można robić tam jakieś Lava Isles, którego też wypada po 150 meritów chyba, czy więcej. Ale to i tak jest mało, nie? To i tak jest mało, to trzeba farmić, to trzeba się użerać z tym strasznie, a później jak się wchodzi do warehouse'a i się widzi, nie wiem, oferty za 15 tysięcy meritów, jakieś byle co, to człowiek normalnie opada, nie? Albo jak się wchodzi w Warden's Watch chyba to się nazywa? No właśnie, i się okazuje, że nie można nic ulepszyć, bo to kosztuje w cholerę meritów, a my jeszcze mamy ewolucję do zrobienia, nie? I wszystkie traitsy. Więc ciężko, ciężko, ciężko. Ale mówię, jeżeli macie pomysły, jak jeszcze można te merity zdobyć, bo tak jak mówię, jest to konto moje nowe, na tym koncie meritów nie mam. Pierwszy raz jestem w takiej potrzebie, że tak powiem, że potrzebuję tego surowca, więc jeżeli macie pomysł, jak to zdobyć, piszcie. Jeżeli nie, to po prostu Po prostu przechodzimy do dalszej części materiału. Dobra, to w takim razie co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj planuję zrobić jeszcze jakieś ewolucje, bo dlaczego nie zaczęliśmy ostatnio? Mamy co prawda mało tych gemów, jak już mówiłem, ale no myślę, że na dwie może nam starczy, szczególnie że już mamy 4 miliony golda, a nie 3 miliony 800 tysięcy. Mamy także jednego darmowego herosa do wylosowania, będzie to Cyklop, no oczywiście nic, nic wspaniałego. Mamy talent do zmiany, ale mamy także, jak już zresztą widzieliście po screenshocie, udało mi się dostać na przykład karty, fajne karty. Udało mi się dostać trochę insygniów. Insygnii nigdy nie wiem, jak to się odmienia, muszę kiedyś sprawdzić i zapamiętać, bo w przeciwnym wypadku będę cały czas robił błędy językowe, których robić nie chcę. No ale dobra. Mamy także kartę, z której może nam dropnąć Walla, aczkolwiek otworzyliśmy tych kart już chyba za 30 i żaden Walla nam nie dropnął, więc nie wydaje mi się, aby i teraz się udało go wylosować, ale Raknął też nie jest złym herosem, chociaż już go mieliśmy. Tutaj możemy naprawić nasze rzekome błędy, czyli dropnąć antenę. O, proszę bardzo. I tak to jest antena. Na tym kanale to się nazywa antena, ok? Żeby nie było, bo ja zawsze myślałem, że już nie muszę tego prostować, ale widzę, że cały czas muszę. Na tym kanale to się nazywa antena, nie żadne tam ATN czy coś w tym stylu. Okej. Z tej karty możemy dropnąć też bardzo fajne rzeczy. No Cosmo by się przydał, Lazurix by się przydał. To jest chyba dwójka, którą najbardziej bym potrzebował w tym momencie, a dropnie nam Commodora, której nie mieliśmy i która jest nie najlepsza, wydaje mi się. Znaczy w ogóle IGG dodało Commodore chyba tak trochę od niechcenia, mam wrażenie, bo nawet animacja jest zbugowana i cały czas jej nie naprawili, więc znaczy dobra, no nie jest zła, nie jest zła, to jest taki trochę lelnik inny, nie? Dobra, mamy jeszcze 5 razy Prime Insignia Chest 2. Są to insygnie na wysokich poziomach, dobra, wow! O kurde, 3 razy Revitalize, raz siódemka, raz ósemka, to mi się bardzo, bardzo podoba. Insygnia Revitalize, szczególnie na kontach free to play, jest bardzo wartościowa. Z tego względu, że większość trybów tak naprawdę właśnie opiera się na tych insygniach. Czy to są jakieś, wiecie, no może nie Guild Wars, tak? No ale Guild Wars rządzi się trochę innymi prawami. Ale na przykład, jak zawsze mówię, Lost Battlefield, czy w ogóle większość trybów PvP opiera się na insygniach Revitalize, żeby Cosmo szybko walnął, żeby Lazurix szybko walnął, nie wiem, Reaper, Boogeyman, wszyscy snajperzy, którzy są autoprac. Mamy jeszcze jedną czwórkę, no to w sumie nie wiem, czemu to otwieram na odcinku, mogłem to otwierać poza odcinkiem, ale Revitalize 4 niech będzie, no to już sobie zostawimy. Dobra, komu dzisiaj zrobimy ewolucję? Na pewno zrobimy ewolucję, słuchajcie, Boogiemanowi. On jest świetny, genialny, bardzo lubię tego herosa, naprawdę, to jest jeden z moich ulubionych herosów w grze cały czas. Upgrade, ile nas to będzie kosztowało? No tyle co ostatnio, no to jakby domyślam się. Ale zobaczymy, ile dokładnie gemów, bo to jestem no najbardziej ciekawy chyba odnośnie tej informacji. Upgrade 450, to niestety chyba nie będzie nas stać na kolejną ewolucję. No właśnie, zabraknie nam 100 gemów. No być może coś zrobimy, że te gemy faktycznie nam wpadną na konto. Fajnie by było. Ale na razie zajmiemy się tym Boogeymanem. No to już wszystko wiemy. Jeżeli ktoś nie wie, jak to działa, nie wie, co ja w tym momencie robię, to zapraszam do poprzedniego odcinka. Tam było to mniej więcej wszystko wyjaśnione. A chyba jednak będziemy mieli gemy. Dobrze, cudownie. Ok, standardowo wchodzimy od razu w zbrojownię. Obtain.
Dobra, tu jesteś. Okej, nie mamy niestety Oath tabletów, no trudno. Będziemy musieli je dokupić. No na szczęście fame'u nam nie brakuje na tym koncie akurat. Chociaż podejrzewam, że jeżeli tak będę bardzo, bardzo, wiecie, rozrzutny, jeżeli chodzi o tą walutę, no to za chwilę i może zacząć go brakować, no bo tak to działa niestety. Healing Ritual na Boogiemana? Nie chyba. Punishing Smite? Skąd ja w ogóle to mam? Aha, bo próbowałem, no tak, próbowałem jakieś lepsze dostać enchanty i nie wiem nawet, czy mi się nie trafił jakiś? Chyba nie. Nie, chyba mi się nie trafił. Dobra, ale może teraz się trafi. Spectral Hold to jest nowy enchant w ogóle. To dziwne, że nam się trafił. Generalnie te nowe enchanty są bardzo często trudne do trafienia, do trafienia, trafnięcia? Do trafienia. Właśnie, no jak dropnęliśmy już ten enchant, to mi się przypomniało, że była aktualizacja, o której materiału nie zrobiłem. Jak już tłumaczyłem wiele razy, no problem jest z tymi aktualizacjami, bo jeżeli wyjdzie update i nie mam czasu, to po prostu później już go nie chcę nagrywać, bo i tak wszyscy doskonale wiedzą, co zostało dodane. No chyba że bardzo chcecie, nie wiem, odcinek o update'cie 2 tygodnie po update'cie, to piszcie, mogę nagrać coś, nie? No ale dobra, to nam daje bonus do zdrowia, 32%. Poza tym usuwa energię z wrogów i sprawia, że zadają mniej obrażeń. Czy to będzie dobre na Boogiemana? Nie za bardzo. Na Dawkiper także nie będzie to zbyt genialne, jednak Healing Ritual daje nam więcej zdrowia plus zapewnia nam jakieś tam leczenie, więc na pewno nie chcemy tego zmieniać w ten sposób. Aczkolwiek będzie to lepsze chyba niż Punishing Smite. Punishing Smite zwiększa kryta plus jakieś tam, wiecie, sprawia, że kryty dają jakieś dodatkowe efekty, a my nie chcemy iść pod kryty akurat na Boogiemana, więc nie będziemy tego używali. Hyper Strength, ok, wystarczy, spoko, podoba mi się. No i teraz traitsy. Jeżeli chodzi o Boogiemana, to chciałbym iść prawdopodobnie albo w Accuracy, albo w Attack. Szczerze mówiąc, na początku poszedłbym w atak, bo i tak przeciwnicy nie będą mieli dużo tego doge'a, nie oszukujmy się, to jest dopiero poziom 100 tysięcy mighta, ale później prawdopodobnie w accuracy będziemy chcieli zainwestować, bo Heros, który jest zrobiony tylko i wyłącznie pod atak, nie będzie trafiał przeciwników. A jeżeli nie będzie trafiał przeciwników, to co z tego, że ma dużo ataku, skoro żadnych obrażeń zadawać nie będzie. Więc tutaj na początku, no dobra, zróbmy ten atak, zresztą zobaczymy, co na pierwsze siądzie. Dobra, dobra, lecimy w accuracy w takim razie, bardzo, bardzo ładnie. Nie chcę tego przerolowywać, chyba że też głupio, no nie chcieliśmy meritów używać, tak? No ale mamy kolejne jakieś accuracy, no dobra, niech będzie, niech zostanie. Jeżeli będziemy mieli więcej meritów albo więcej gemów na zużyciu, to wtedy będziemy dopiero sobie rolowali te wszystkie traitsy. Na razie nie chcę tego robić. 6000 accuracy prawie, no bardzo ładnie generalnie, nie? Generalnie bardzo ładnie. No i teraz pozostaje pytanie, kto będzie kolejny. Tutaj już się trochę waham. Wygląda to następująco. Mamy na pewno dwóch bardzo dobrych snajperów już po ewolucji. Mamy dwóch bardzo dobrych tanków, z czego jeden jest takim, wiecie, trochę mieszanym tankiem, mieszanym snajperem. Więc teraz przydałoby się, no na pewno nie jakiegoś typowego tanka, czyli na pewno nie Rosaline. Hotshot byłby dobrym pomysłem, chociaż podejrzewam, że Hotshota za niedługo przestaniemy używać, gdyż jest on dobrym herosem na początku.
Ale później już tak trochę mniej, jeżeli wiecie, o co chodzi. Duke'a także nie chciałbym robić. Mówiłem już wiele razy, że ewolucja Duke'a jedyne, co mu zapewnia, to więcej zdrowia i to nie dużo więcej, więc raczej w to nie będziemy na razie, podkreślam, szli. Anubis byłby pomysłem, ale myślę, że zainwestujemy bardziej w Rambarda. Rambard jest bardzo dobrym herosem, on jest tankiem, tak wiem, ale przy okazji on leczy. No i na tym nam bardzo zależy, bo niestety nie mamy żadnego dobrego healera. Nie mamy Wally niestety w drużynie, więc Rambard będzie nam naprawdę, naprawdę tutaj przydatny. Gdybyśmy Wallę mieli za to, no to oczywiście Walla byłby pierwszą decyzją, pierwszym wyborem na herosa po ewolucji, jaki w ogóle by mi przyszedł do głowy. Ale czy w ogóle Soul Healer? Tak, ten Soul Healer się w miarę sprawdza, powiem wam. Więc na razie niech będzie. Z crestów jakiś tam Sacred Light, ale to nie jest istotne. Istotne jest to, że chcemy go ulepszyć i jeszcze bardziej istotne jest to, że nie mamy niestety honoru na tyle. No i tak jak w przypadku Boogiemana, robimy także Rambardowi Augment, co by odblokować traitsy, co by odblokować enchanty. Cudownie. No i tak, trafiło nam się Malaise, Malaise? To jest takie dziwne słowo, Boże Święty, ja nigdy nie wiem, jak to się czyta poprawnie. Ale wylosujmy coś lepszego. Jeżeli nam się trafi Malaise piątka, może i nawet w to zainwestujemy, ale może to się trafi coś lepszego. Anti-Air Shot. No weźmy to sobie na pewno zamiast Malaise jedynki, będzie trochę lepsze. Sanctified Blast niezbyt. Death Sentence, nope. Divine Templar, nie. Jest Malaise na poziomie czwartym, ale poziom czwarty mnie chyba nie satysfakcjonuje. Chociaż czy ja wiem? Nie, no, dobra, będzie lepsze niż ten Anti-Air Shot. Blinding Blow średni. Healing Ritual na poziomie czwartym może być całkiem niezły. No wiecie co, zróbmy to. Porolujmy jeszcze coś lepszego. Jednak nie wszyscy nasi herosi mają enchanty na poziomie piątym, a może coś fajnego się za chwilę trafi. Myślę, że tak jeszcze no te 13 razy wylosujemy coś i jeżeli nic dobrego się nie wylosuje, to będziemy po prostu lecieli od razu do traitsów. Holy Conviction. Problem, bo Holy Conviction także jest bardzo fajnym enchantem, ale jest to bardzo dobry enchant na Sasquatcha. Na pewno wydaje mi się, że jest lepszy niż Healing Ritual. Te 4% leczenia nie są aż tak wydajne jak samo leczenie Sasquatcha, które wynika z jego skilla, wzmocnione o te 70%, które by dał Holy Conviction. Poza tym zwiększenie zdrowia o 35% także nie będzie, wydaje mi się, aż tak dobre, jak zwiększenie tego zdrowia o procent 25 zdrowia, tak, jasne. Zwiększenie redukcji obrażeń o 25%, więc zastąpmy to Holy Conviction, bo tak jak mówię, jest lepsze. Hyper Strength już raczej na nikogo nam się nie przyda, przynajmniej nie na tym poziomie. Spectral Hold po raz kolejny, ok. I na końcu Pyre Mage. Dobra, zostańmy tutaj, gdzie jesteśmy. Chodźmy do traitsów, ale nie na Sasquatchu. Na Sasquatchu na razie nam jest to niepotrzebne. Rambard. Co nam dropnie? Nic specjalnego. Rambard to jest kolejny heros, na którego bym poszedł bardzo mocno w Doge'a. Nie jest to heros, który będzie zabijał przeciwników, no bo w ogóle czy on ma jakąś funkcję ofensywną w skillu? Wydaje mi się, że nie. A jeżeli ma, to jest ona tak bardzo nieistotna, że nawet o niej nie pamiętam. Ale gdyby nam dropnął Doge piątka, a już szczególnie dwa Doge piątki, to o matko, ale by było dobrze.
Crit attack niezbyt, kryty nie chcemy. Dodge czwórka. Mamy na tyle kart, że myślę, że możemy jeszcze coś wylosować lepszego. HP Dodge, no dobra, już niech będzie. Zdrowie też się przyda, no czemu nie? Przerolujmy to parę razy, a trochę nie chcę tych meritów tracić. Dodge, Dodge. Mogłoby być lepiej. Jasne, oczywiście, że tak. Ale w sumie mamy tutaj 2000 Doge'a, więc niech będzie już. 2010 dokładnie. Także myślę, że nie ma tragedii, szczerze mówiąc. No to w tym momencie przydałoby się oczywiście jeszcze ulepszyć tych herosów do jakiegoś sensownego poziomu. Nie będę was tym akurat zamęczał, bo to nie ma sensu, nie oszukujmy się. Zrobię to po prostu na jakimś albo speedzie, albo wam to po prostu wytnę, bo tak jak mówię, jest to nudne, wiem. I tak oto wynik końcowy wygląda następująco. Boogeyman, poziom 180, statystyki takie. Nie, nie jest źle, trochę zdrowia, trochę więcej obrażeń, wiadomo, no ewolucja coś tam jednak daje. Jeżeli chodzi o więcej statystyk, no to jak pamiętacie, zrobiliśmy go bardzo mocno pod accuracy. Crit damage ma o dziwo bardzo duży. Skąd on ma taki crit damage? Skąd on ma taki crit damage? Czy Boogeyman ma odgórnie już taki crit damage? Nie ogarniam. To mu chyba aż tyle nie daje, nie? Za chwilę to sprawdzimy, moment. A jednak mu daje. Na tym pecie mamy, słuchajcie, dwa razy crit damage. Nie, raz crit damage. Raz crit damage daje mu plus 4400 do crit damage'u. To jest dużo. To jest bardzo dużo. What? Okej, no to w takim razie nasz Boogeyman będzie bił bardzo, bardzo mocno ciosami krytycznymi, a szansa na kryta ma całkiem niemałą. Jak widzieliście, jest to punktów aż 838, więc raczej częściej będzie tym krytem bił niż nie. Rambard wylądował także na 180 poziomie. Tak wyglądają statystyki główne. Ma on znowu tak samo trochę zdrowia więcej, trochę więcej obrażeń. Wiadomo, razem z tym Soul Healerem, razem z Sacred Lightem i razem z tym Holy, nie Holy Conviction, tylko Healing Ritual, które ma zainstalowane. Tego zdrowia ma jeszcze tak naprawdę więcej. Właśnie, w ogóle jak liczyć zdrowie, bo to jest ciekawa sprawa. Wiem, że community Castle Clash jest bardzo, bardzo mocno podzielone, a jeżeli jeden z większych angielskich youtuberów starał się zapytać w ogóle support, w jaki sposób faktycznie powinno się to liczyć, to support IGG zasugerował mu, że no najlepiej byłoby się spytać jego znajomych z gry. Więc odpowiedzi nie ma, aczkolwiek na podstawie różnych testów z użyciem Succubusa, z użyciem Life Draina, wygląda na to, że dodaje się te dwie wartości, po czym dodaje się wszystkie bonusy do zdrowia. To nie jest tak, że to razy, nie wiem, 90%, później to, co wyjdzie, razy tyle procent, bo to będzie źle wtedy wychodziło i wyjdzie dużo za dużo niż powinno być. Powinniśmy dodać 90% z tego, powinniśmy dodać później te 26% z Insygnii i następnie 35% jeszcze z Healing Ritual. Ile dokładnie wyjdzie? Nie wiem, podejrzewam, że będzie to około 150, może 149, no powiedzmy, że około 150.
No w każdym razie dodajemy to do tego i mnożymy to razy, no nie do końca 151, tylko razy 251%. Dlaczego tak? Ponieważ to jest 151 bonusów, więc i tak musimy uwzględnić bazową ilość. Chyba że chcemy to pomnożyć razy 151, a następnie dodać podstawowe healthy do tego, co nam wyszło. Też możemy w ten sposób zrobić. W takim razie ile nam wyjdzie? Nie wiem. Podejrzewam, że skoro tutaj jest 250 powiedzmy, to to razy 250% kolejne to będzie około 700, no nie wiem, 775 tysięcy. To jest sporo zdrowia, jakby, no, to się nada. Dobra, ustawmy w bazie wszystkich naszych herosów po ewolucji. Wydaje mi się, że powinno już być tak. O, widzę, że się świerszcze obudziły, no to mamy problem. Kupmy jeszcze jakąś magię. Frenzy się przyda, ten Snowstorm, Ice Storm także. Przyda nam się także Guardian Angel. I z tego względu to kupuję, gdyż będziemy dzisiaj jeszcze robili trochę dungeonów insane'ów, chociaż mamy już 21 minut odcinka, ale pewnie z tego i tak wyszło może z 10. Więc chodźmy od razu na te dungeony. Stanęliśmy na Insane czwórce. Znaczy ja stanąłem, robiłem trochę poza odcinkiem, gdyż potrzebowałem właśnie gemy na Tree of Choice. <laughs> Na merity, nie wyszło. Dobra, chodźmy na Insane'a piątkę, jedynkę. Co nas tu czeka? No, czeka nas na pewno bardzo dużo bardzo silnych herosów. Nie podoba mi się, wiadomo, ten Phantom King. On będzie atakował z dystansu, będzie atakował często, tak samo zresztą jak Dread Drake i drugi Phantom King i trzeci Phantom King. Więc może być pewien problem, ale zobaczymy, gdzie nam się uda zajść. Dobra, dropnijmy może wszystkich tutaj. Fajnie by było zamrozić to towarzystwo i może przytankować Sasquatchem? Czy to jest dobry pomysł? Nie wiem, zobaczymy. Boję się Atlanticora. Jeżeli Atlanticor szybko nie zginie, no to może później niestety trochę napsuć. Bo niestety przed Atlanticorem nawet Guardian Angel nas nie ochroni. Ale widzę, że chyba się udało zrobić to powiedzmy w miarę profesjonalnie, w miarę bez strat, jak na razie. Przybliż to, dziękuję. Dobra, czy herosi już nie żyją? Żyją jeszcze z drugiej strony. Przez chwilę już tam widzę, że no dokładnie. Boogeyman, Dovekeeper się nimi zajęli, więc Dungeon Insane 5-1 uważam za zrobiony. Ok, dokupmy trochę magii. To się zawsze przydaje. I magii nie tylko jest najlepsze w Rosole. W dungeonach także się sprawdza. Boże, jakie to było suche. Tutaj jest Skull Knight. No Skull Knight, jeżeli uda się go znowu z dystansu ściągnąć, to nie będzie problemem. To jest fajne miejsce, żeby wszystko zrespić. Nie ma tutaj Atlanticora, nie ma tutaj żadnego Phantom Kinga ani nic, więc na spokojnie myślę, że pójdziemy nawet bez Snowstorma, czy tam Ice Storma. Zawsze mówię, że muszę to sprawdzić, bo nie jestem pewien i nigdy tego nie sprawdzam. Cóż, welcome to my channel. No i snajperzy ruszyli. Boogeyman, Dovekeeper, Phobos.
Na tych dungeonach snajperzy są bardzo, bardzo silni, bardzo przydatni. A mój cały team no praktycznie się z nich składa, tak? Oprócz Rambarda i oprócz Sasquatcha to ja mam samych snajperów w teamie. No i Dungeon Insane 5-2 znowu został wyczyszczony z herosów, a jeżeli herosi już zginą, no to szanse na zwycięstwo wzrastają diametralnie. No to chodźmy za ciosem na Dungeona Insane 5-3. Chyba tak to się wszystko numerowało, nie jestem pewien. Jeżeli nie, no to trudno. Nie widzę tutaj Phantom Kingów, jest to bardzo duży plus. Widzę za to Skull Knighta, ale czy jest tu jakiś Atlanticore? Nic takiego mi się w oczy nie rzuca, więc to jest dobra informacja. To jest bardzo dobra informacja. Swoją drogą ten dungeon wygląda bardzo wymownie, jak się tak na niego spojrzy z góry i człowiek nie pomyśli o tym, że to jest dungeon. No dobra, zacznijmy, nie wiem, może w tym miejscu tu jest dużo druidów, nie ma raczej herosów, którzy by nam bardzo zagrażali, więc zacznijmy Sasquatchem. O, coś się jednak dzieje niedobrego, Sasquatch nam zginął. Oj, nie najgorzej. To mi się niestety nie podoba. Nie wiem teraz, na kogo się sfokusowały towery, niestety na Dovkeeper. Oj, to może być niestety nasza porażka. To może być porażka, powinienem rzucić bardzo szybko Guardian Angela, bo w tym momencie niestety chyba polegniemy. No dobra, Rambard wskrzesza. To jest plus. Jednak sam siebie nie wskrzesi już niestety. Czy cokolwiek postanowi wyleczyć mi herosów? Nie? Tych towerów jest tutaj za dużo, stanowczo za dużo towerów. Czy Boogeyman już raz zginął? Boogeyman ma oczywiście jednego Revitalize 8 wbudowanego, więc po śmierci się odradza i chyba tak, chyba już raz niestety zginął. Chociaż nie, nie widzę z tych... Nie, są skrzydełka, dobra. Niedobrze. Bardzo niedobrze. No i niestety, dwójka bardzo silnych tanków kontra Dungeon Insane. Jeżeli dobrze pójdzie, powinniśmy to zrobić. Ci herosi już nie powinni zginąć od wież. A Sasquatch wydaje mi się, że jest na tyle dobry ofensywnie, że ze swoim area damage chyba wyczyści ten dungeon w tę minutę. No zobaczymy. Wiecie co, że może to się nawet udać. 15 sekund, żadnych towerów magicznych i Sasquatch, który chyba już rozwali te wszystkie podstawki. Tak jest, dobra. Udało się, na styk dosłownie, z dwoma, no właściwie nikt nam nie przeżył tak naprawdę, bo ta dwójka herosów to byli herosi wskrzeszeni przez Rambarda, więc oni już są niestety zakwalifikowani jako martwi. Ale zrobiliśmy jakiś progres na dungeonach, nie chcę wskrzeszać tych herosów. To jest 50 gemów, a tak naprawdę można po prostu poczekać te, nie wiem, pół godziny i zrobić więcej dungeonów. Czy jeszcze coś mamy do zrobienia? Raczej już dzisiaj wątpię. Zrobiliśmy w sumie znowu sporo. Matko, ja widzę czas tego odcinka. Dobra, już chcę kończyć jednak. <laughs> W takim razie dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego razu. No siema.